Dzień dobry, dzień dobry. Tu Łukasz Dominikowski z beTiMES i z Agnieszką współpracuję od równo roku. Na początku nie chciała przyjąć mego zlecenia, bo nie czuła się kompetentna w pewnych tematach, ale ja wiedziałem, że to jest idealna osoba właśnie, by wykonywać te zadania i tak właśnie sobie od roku działamy. Agnieszka pilnuje chaosu w naszej firmie, w naszych projektach, rozdysponowywuje zadania, pilnuje terminów i pilnuje mnie przede wszystkim. Aga jest świetna w organizowaniu i zarządzaniu różnymi projektami. Co oprócz tego robi? Takie typowo rzeczy potrzebne w biznesie online, jak na przykład automatyzacje mailowe, sekwencje powitalne czy posprzedażowe, pisze maile do klientów, maile do automatyzacji, robi strony typu landing page, przygotowuje prezentacje, planuje dystrybucję treści, tworzy i rozsyła ankiety, naprawia to, co się zepsuje często, tworzy drobne grafiki, czy też procedury nam potrzebne. Oprócz odhaczania takiego zwykłego po prostu tasków, sama je też tworzy i rozdysponowywuje, potrafi to zorganizować, ale też nie robi bezmyślnie swoich zadań, tylko zawsze dodaje coś od siebie, kwestionuje moje pomysły, co często jest bolesne, robi, aby było lepiej i skuteczniej, to na pewno. Agnieszka jest mega dobrze zorganizowana, wszystko ma w swoim notesiku, który jest jakoś magicznie zsynchronizowany z Asaną zawsze, więc tam jest wszystko. Potrafi dopasować też sposób komunikacji do konkretnej osoby. Do mnie na przykład przedstawia problem konkretnie w punktach, krok po kroku, co jest do zrobienia, w czym jest problem i tak też raportuje, bo wie, że ja takiej formy właśnie oczekuję. Dzięki naszej współpracy wreszcie różne stare pomysły gdzieś tam zagrzebane zostały wdrożone. Tematy, które czekały, zostały rozpisane i delegowane i to wszystko ruszyło naprzód. Aga odciąża mnie też od nadzorowania postępów nad danymi projektami właśnie. Niegdyś były takie tematy, które czekały na moją akceptację tygodniami, a teraz już nie ma takich opóźnień. Aga nad wszystkim czuwa, pilnuje i stoi nade mną z bacikiem, tak abym zawsze popychał konkretne tematy naprzód. Co najbardziej sobie cenię we współpracy? Myślę, że to, że możemy się co tydzień zdzwonić i ja dokładnie wiem po raporcie od Agnieszki, na czym dokładnie stoimy, z czym działamy i jaka jest sytuacja z projektami. Ja nie muszę tego kontrolować i to jest mega dla mnie wartościowe.
Gdyby od jakiegoś projektu zależało moje życie, to ja w pełni oddelegowałbym to Agnieszce i nawet nie uczestniczyłbym w tym projekcie, bo mam pewność, że to po prostu będzie dobrze zrobione. Polecam współpracę z Agnieszką osobom, które nie radzą sobie z chaosem w firmie, ale też osobom, które gdzieś tam działają w biznesie online i potrzebują solidnego i terminowego wykonania poszczególnych elementów, właśnie takich jak kolejka maili, automatyzacje, landingi, czy też inne rzeczy potrzebne właśnie, żeby sprzedawać swoje produkty online. Jednocześnie nie chciałbym, aby moja rekomendacja przyciągnęła aż dziesiątki klientów i aby Agnieszka nie miała czasu dla mnie, więc zatem proszę o taki tak z umiarem rozchwytywać te wolne godziny Agnieszki. Dziękuję i polecam.